Witaj Doroto. Dzisiaj porozmawiamy z Dorotą, która prowadzi m.in. agencję reklamową, a także zajmuje się sprzedażą folii, która służy do oklejania okien. Na przykład taka folia potrafi obniżyć temperaturę w pomieszczeniu albo też powoduje, że ciepło z pomieszczenia nie ucieka. Prowadzi Dorota, tak jak to powiedziała, z mojej inspiracji zaczęła też prowadzić sklep internetowy. Dorota, jakbyś coś jeszcze o sobie powiedziała, jesteś uczestniczką Akademii Social Media, powiedz trochę o sobie.
Dzień dobry, Mirku, witam Cię serdecznie. Tak, prowadzę agencję reklamową, mam też sklep internetowy z foliami okiennymi. Zapisałam się do Akademii Social Media, dlatego że chciałam zdobyć umiejętności marketingowe i poruszania się po socjalach generalnie i po Facebooku, i po Instagramie. No głównie chodziło mi tutaj o Facebook, żeby pisać ładne posty i żeby zainteresować ludzi tym, co robię. Bardzo, bardzo mi Akademia pomogła. Głównie na początku <laughs> NeuroCopy Creator. Fantastyczne narzędzie, którego nie ma nikt inny, tylko w Akademii Social Media jest.
Do czego użyłaś NeuroCopy Creator? Byś mogła powiedzieć nam?
NeuroCopy Creator użyłam do tworzenia postów na Facebooku i do tworzenia postów na Instagramie. Wskazówki bardzo cenne. Wstawiałam część swojej treści i resztę mi NeuroCopy Creator podpowiadał. Posty naprawdę wyszły rewelacyjne, bardzo dobre. Jakby profesjonalna osoba się tym zajmowała, także świetne naprawdę.
Super, dzięki. No taki był cel tego narzędzia, żeby właśnie każda osoba mogła pisać jak dobry copywriter, bo tam jest dużo gotowców, czyli po prostu sobie podstawiasz trochę swoich tekstów już pod przygotowane teksty.
Tak.
Jakbyś powiedziała, co się zmieniło na przykład w twoim marketingu po uczestnictwie w Akademii Social Media, po tych mastermindach, czy dzisiaj po takiej tworzeniu strategii, dwugodzinne spotkanie, gdzie tworzyliśmy wspólnie strategię. Więc jakbyś napisała, co się w twojej głowie zmieniło w biznesie?
Mirku, mogę odpowiedzieć jednym słowem. Wszystko. Wszystko się zmieniło. Dlatego, że no, otworzyłeś, jakby Akademia daje, oprócz tego, że daje no, ogrom wiedzy, tak? No, kursy, które tam są zawarte. Ja jak zapisałam się do Akademii, to Kursy chodziły non-stop, to znaczy otworzyłam sobie film po filmie, film po filmie, kilka godzin non-stop oglądałam Ciebie, przebywałam z Tobą, słuchałam Twojej wiedzy i natychmiast wykupiłam też dostęp do Getola, żeby mieć narzędzia, żeby móc realizować to, co się dowiem na kursach.
Mhm. Mhm.
Także no, wiedza jest fantastyczna, cały system jest tam marketingowy, że tak naprawdę oparty, tak?
Mhm.
Czyli można dowiedzieć się i natychmiast wszystko zrealizować. Zaczęło się wszystko od botów.
Mhm.
Nowoczesne narzędzie, fantastyczne. Zastępuje człowieka, więc można robić w międzyczasie inne <laughs> rzeczy pożyteczne, a bot za ciebie pracuje, co jest w ogóle wow, tak?
Mhm.
Także fajnie, bardzo fajnie. Tym byłam zachwycona, od tego się w ogóle zaczęło. Potem weszłam w akademię i po prostu chłonęłam jak gąbka wszystko. Wszystkie po prostu kursy po kolei. Muszę się przyznać, że późnym wieczorem, nawet jak już byłam bardzo zmęczona, towarzyszyłeś mi i ze swoimi kursami już po prostu naprawdę tak, ale no, godzinami po prostu oglądałam. Także naprawdę masa wiedzy. Bardzo dużo przełożyłam
Mhm.
wiedzę z tego kursu do opisu produktów na sklepie internetowym, w sensie takim, że implementowałam wiedzę dotyczącą Twoją wiedzę sprzedażową, bo Ty bardzo dobrze znasz klientów, tak też są kursy ułożone.
Mhm.
Nie pod sprzedawcę, tylko pod jakby kupującego, żeby sprzedawca wiedział, co ma zrobić, żeby klient kupił.
Mhm.
Bo w dzisiejszych czasach to nie jest problem mieć produkt, tylko problem to jest sprzedać ten produkt.
Mhm.
I Twoje kursy właśnie uczą tego tak naprawdę, jak dzięki marketingowi sprzedawać swoje produkty.
Super. Tak to opisałeś, że aż sam bym kupił swój własny produkt.
<laughs>
Super. Dziękuję Ci bardzo, Doroto. Tak jak mówię, to jeszcze raz Wam przedstawię, bo dzisiaj na przykład mieliśmy taką sesję strategiczną przez 2 godziny, tak? Bo pamiętajcie, że też są w Akademii Social Media, są mastermindy i tutaj właśnie z Dorotą, gdy był ten mastermind w środę, zaproponowałem, tam robiliśmy akurat biznes dla taką specjalną strategię marketingową dla zakładu fotograficznego. No i powiedziałem, że jeżeli ktoś chce, żebyśmy taką strategię sobie przeprowadzili, ułożyli strategię, to zrobimy już tak indywidualnie, więc tutaj z Dorotą dzisiaj 2 godziny i stworzyliśmy całą strategię, wypełniliśmy <clears throat> biznes Canva i setki pomysłów, już chyba nawet tam 10 czy ze 12 tematów, artykułów na YouTube, też różnego typu filmików.
Tak.
Więc też jak będziesz w Akademii Social Media, pamiętaj, że taką wartością oprócz oprogramowania, tak jak NeuroCopywriter, czy oprócz kursów, których, jak tutaj Dorota powiedziała, jest po prostu niesamowita ilość, to jeszcze są co środę o 20 mastermindy, gdzie między innymi właśnie ustawiamy sobie strategię.
Okej, dziękuję Ci bardzo, Doroto. Tu jakbyście, oczywiście jeszcze podam tutaj sklep, tak, czyli mamy folia-sklep.pl.
Tak.
Jeżeli chcielibyście sobie, jakbyś jeszcze, Doroto, tak może nie zareklamowała, tylko powiedziała, do czego komuś, naszemu klientowi będzie folia, tak, jeżeli ktoś ma biznes i ewentualnie ma taki gospodarstwo domowe po prostu.
Dziękuję, Mirku. Jeżeli chodzi o klienta, który ma firmę czy biuro, może zainstalować swoje, zamontować takie folie na okna, żeby obniżyć temperaturę w pomieszczeniu, zapewnić komfort pracy swoim pracownikom, żeby nie było blików i odblasków w komputerach pracowników, żeby mogli sobie fajnie pracować, no bo to jest bardzo ważne. Można też doprowadzić do tego, że nie będzie się widzianym z zewnątrz, czyli gabinet dyrektora, jeżeli jest na parterze i przechodnie mogą zaglądać, wyklejamy folię lustro weneckie, pan dyrektor jest bezpieczny całkowicie. Jeżeli chodzi o...
Tak jak mówiliśmy o tym urzędzie skarbowym, gdzie przychodziło się i można było zobaczyć dane klientów, a przy okazji teraz RODO, czy jakiś ktoś ma przychodnie, no to wiadomo, że nie może być tak, że ktoś zobaczy z zewnątrz, więc też te folie okienne to jest taki sposób dzisiaj nam z tej burzy mózgów to wyszło też między innymi, że też ma to związek z RODO, z ochroną danych osobowych.
Tak, o tym urzędzie skarbowym. Tak. Tak, z ochroną danych osobowych.
Okej.
Tak. To dla klienta indywidualnego, czyli dla nas tutaj wszystkich, bo tak naprawdę te folie są dla wszystkich, potrafią obniżyć nawet o 10 stopni temperaturę w domu. Więc fantastyczna rzecz, żeby mieć komfort przebywania w pomieszczeniu, nawet jeżeli na zewnątrz jest upał. Rolety odpadają ze względu na to, że one dalej chłoną ciepło i dalej oddają do pomieszczenia, natomiast folie przeciwsłoneczne odbijają promienie. Więc jest fajnie, no i obniżają koszty klimatyzacji, bardzo obniżają koszty klimatyzacji, także jesteśmy eco-friendly, chronimy planetę, chronimy nasz klimat, bo nie musimy używać klimatyzacji i wydajemy pieniądze tylko raz i nie musimy więcej wydawać.
Super. Więc tutaj wierzę, że też część osób napisze tutaj do Doroty, czyli folia.sklep.pl. Dziękuję Ci bardzo, Doroto, za te dwie intensywne godziny.
Zachęcam wszystkich. Ja dziękuję, Mirku, bo bardzo mi pomogłeś, bardzo, bardzo. No w ogóle jesteś osobą, która po prostu tryska pomysłami, co ja jestem zachwycona. Masz naprawdę głowę pełną pomysłów do każdego biznesu. Ja uważam, że ty jesteś człowiekiem, który kocha swoją pracę i jesteś człowiekiem z misją, tak? Który chce pomagać przedsiębiorcom, bo to widać po prostu nawet w kursach, które tworzysz. One są naprawdę skierowane tak do ludzi, którzy wiesz, jak im pomóc. Także no, ja jestem naprawdę... Miałam jeszcze jedną rzecz powiedzieć, Mirku, przepraszam, że tak przedłużam, ale bardzo mi się podoba w Akademii Social Media to, że podążasz za trendami.
Mhm. Mhm. Dziękuję.
To znaczy, bardzo mocno wszedł Instagram, tak, w zeszłym roku i już mamy kurs o Instagramie.
Mhm.
Pokazujesz bardzo konkretne tipy, które pozwalają nam w szybki sposób zdobywać followersów i budować jakby relacje z naszymi klientami, tak? To jest w ogóle no, po prostu mega temat. Zrobiłeś już nowy kurs o podcastach, to jest w ogóle wow, bo podcasty są na topie.
Mhm.
Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale podcasty są na topie. Wszyscy robią podcasty i Mirek już ma kurs o podcastach. Matko Boska, jak się dowiedziałam, to po prostu nie mogłam uwierzyć. I nie miałam, co prawda, jeszcze czasu się z tym zapoznać, tak, ale po prostu naprawdę Akademia to jest jedyne miejsce, w którym jakby nowinki mamy.
No tak, już w poniedziałek będzie. Mhm.
Nie tam, że ciągniemy się gdzieś w ogonie i po prostu robimy takie rzeczy, które wszyscy już robią, tak?
Mhm.
Nie. Mirek nam daje rzeczy takie, które my możemy natychmiast wdrożyć i być w czołówce, a nie ciągnąć się w ogonie, tak? I co nam to daje? Daje nam to to, że my jesteśmy tam, gdzie jeszcze inni nie są, nie mamy konkurencji i tam możemy zarabiać pieniądze, tak?
Mhm. No taki właśnie też jest cel.
Bo
Mhm.
jak zrobimy sobie podcast, czy jesteśmy na Instagramie z naszą firmą, no to wiadomo, że konkurencji tam jeszcze jest mniej niż na Facebooku, więc możemy w łatwiejszy, tańszy sposób zarabiać pieniądze i dlatego ten kurs Akademia Social Media, wszystkie kursy tam zawarte są po prostu naprawdę rewelacyjne. Ja się nie mogę, każda złotówka, która jest wydana na ten kurs, to są dobrze zainwestowane pieniądze, bo to nie są wydane pieniądze, są zainwestowane pieniądze. Przepraszam, się rozgadałam, ale ja naprawdę, no, <laughs> jestem to ja poradzę.
Wow. Super, no dziękuję Ci bardzo. To bardzo miłe, że doceniasz tak moją pracę i cieszę się jak najbardziej.
<laughs> I webinary jeszcze, i do tego Mirek jeszcze pomaga co tydzień, tak, webinary, także każdemu po prostu ustawia biznes. No w ogóle, no mega, mega, dla mnie mega.
Super, dziękuję, aż się zaczerwieniłem. Chociaż ja tego tutaj nie widać, bo jakoś nie widać mojej kamery. Super, dziękuję Ci, Dorota, jesteś bardzo fantastyczną, pozytywną osobą.
Dziękuję Ci również.
Dziękuję także naszym słuchaczom i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Do zobaczenia.
Pozdrawiamy.
Dziękuję, Mirku, pozdrawiam.